Dokąd ona pędzi? A jak sądzisz? Chodźcie, za nią! Czekaj, idziemy z tobą!
Dajcie wreszcie spokój, zostawcie już mnie. Poznają prawdę wszyscy w mig, prawdę powiem im ja.
Stój! Nie tędy droga, robisz bardzo źle. Nie musisz taka wszak być, opanuj się.
Nie znacie mnie, więc próżny trud. Nie rozumiecie, czemu robię to. Moi bliscy odwrócą się wszyscy, gdy zawiodę ich. Ja jak diament mam silna, twarda być i zawsze śmiało do przodu jak taran iść. Cokolwiek robię, to mam zwyciężyć i tak.
Stój! Bo nie tędy droga. Dość! Przecież widzisz to. Słuchaj! Naprawisz wszystko wnet, pomagając innym, odkręcając zło. Przyjaciół chcesz mieć, to normalna rzecz. Chcesz jasną gwiazdą być i wielkie wpływy mieć. Lecz lepszy sposób jest, lepszy sposób jest. O sobie nie wiesz wiele, poznaj siebie więc. Dojrzysz światło w sercu swym i będziesz dokładnie jaka chcesz. Śmiało zrób ten krok, od nowa spróbuj dziś. Pokonasz wszystkie myśli swe złe i ujrzysz blask. Twój znaczek wskaże tę drogę ci.
Słuchajcie, kucyki, chcę coś ogłosić!